pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. dwieście pięćdziesiąt. Szykana. sto. Lewy trzy. dwieście. Prawy jeden. Do lewy dwa. Do prawy dwa. sto pięćdziesiąt. Prawy jeden. Do lewy dwa. pięćdziesiąt. Lewy jeden. sto. Lewy dwa. Do prawy dwa. sto. Długi. Prawy jeden. sto. Szykana. Do prawy jeden. Do lewy dwa. sto. Prawy jeden. sto. Lewy nawrót dwa. Wzdłuż. Skrzyżowanie. trzydzieści. Prawy jeden. Do lewy trzy. czterysta. Prawy cztery. Wzdłuż. Skrzyżowanie. Do lewy trzy. Wzdłuż. Skrzyżowanie. Do siedemdziesiąt. Prawy dwa. Do lewy trzy. sto pięćdziesiąt. Prawy dwa. sto pięćdziesiąt. trzydzieści. Lewy dwa. trzydzieści. Lewy dwa. Do prawy trzy. trzydzieści. trzydzieści. Lewy cztery. Do lewy dwa. sto pięćdziesiąt. Lewy jeden. Do prawy dwa. Lewy dwa. Prawy dwa. Do lewy jeden. pięćdziesiąt. Lewy jeden. Do prawy dwa. Lewy dwa. trzydzieści. Lewy dwa. Do prawy lewy dwa. pięćdziesiąt. Lewy jeden. pięćdziesiąt. Lewy trzy. trzydzieści. Prawy dwa. sto pięćdziesiąt. Lewy pięć.
siedemdziesiąt, prawy jeden, do lewy trzy. siedemdziesiąt. trzydzieści, lewy dwa. czterysta, prawy trzy, do prawy dziewięćdziesiąt. czterysta. siedemdziesiąt, prawy dwa, do lewy dwa. dwieście, prawy jeden, do lewy jeden, do prawy dwa, do lewy dwa. Do sto, wzdłuż, skrzyżowanie. pięćdziesiąt, prawy dwa. Prawy dwa, trzysta, długi, prawy dwa, luźny szuter. Luźny szuter. trzydzieści, hopa. Luźny szuter. pięćdziesiąt, kolejny. Kolejny. sto, prawy dwa, do lewy dwa, do prawy dwa. Do sto pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy dwa. sto pięćdziesiąt. trzydzieści, wzdłuż, skrzyżowanie, pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy dwa, do prawy dwa, prawy jeden, pięćdziesiąt, prawy dwa, sto, lewy dwa, do luźny szuter, siedemdziesiąt, prawy dwa, sto pięćdziesiąt, prawy trzy, dwieście pięćdziesiąt, hopa, sto, lewy dwa, do prawy jeden, do lewy trzy, pięćdziesiąt, wzdłuż, skrzyżowanie, sto pięćdziesiąt, prawy dwa, do lewy dwa, prawy trzy, trzydzieści, wzdłuż, skrzyżowanie, sto, długi, prawy cztery, wzdłuż, skrzyżowanie, trzydzieści, prawy jeden, do lewy trzy. siedemdziesiąt, skrzyżowanie, lewy dziewięćdziesiąt, luźny szuter. sto, prawy jeden, do lewy trzy. pięćdziesiąt, lewy dwa, do prawy dwa. Lewy dwa. sto pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy dwa, do prawy dwa. sto pięćdziesiąt, prawy dwa. sto, prawy trzy, do lewy trzy. trzydzieści, prawy trzy, do lewy dwa, do długi, prawy trzy, wzdłuż, skrzyżowanie. sto pięćdziesiąt, bale, luźny szuter. sto pięćdziesiąt, wzdłuż, skrzyżowanie. pięćdziesiąt, prawy dwa, do lewy dwa. pięćdziesiąt. sto, prawy jeden, do lewy dwa. pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy trzy. siedemdziesiąt, prawy jeden, do lewy dwa. Prawy jeden. trzydzieści, lewy jeden. dwieście, trzydzieści, prawy jeden, lewy jeden, lewy dwa. dwieście. sto, prawy trzy. trzydzieści, lewy dwa, do prawy dwa. Lewy dwa, do lewy jeden, do prawy dwa. sto pięćdziesiąt, lewy jeden. siedemdziesiąt, prawy jeden, do lewy dwa, do prawy dwa. Prawy jeden. sto, prawy jeden. trzydzieści, nad, meta, stop.